Anna Przybylska odeszła 10 lat temu. Jej mama cały czas ją wspomina. Anna Przybylska zmarła 5 października 2014 roku. Odejście wielkiej gwiazdy wstrząsnęło światem showbiznesu, jej fanami oraz rodziną. Mama aktorki do tej pory nie może pogodzić się z przedwczesną śmiercią córki. Chociaż minęło wiele lat, to mama Anny Przybylskiej dalej pamięta ostatnie chwile swojej ukochanej córki. Kobieta o niej nie zapomniała i cały czas czuje rozdzierającą serce pustkę. Krystyna Przybylska nie umie pogodzić się z tą przedwczesną śmiercią. Mama Anny Przybylskiej cały czas ją wspomina. Nie ma dnia, żeby Krystyna Przybylska nie wspominała swojej ukochanej córki. Kobieta w najnowszej rozmowie z dziennikarzami portalu fakt.pl wyjawiła, że lubi czasem przeczytać coś o Annie. Na jaw wyszło też, że kobieta utrzymuje prywatny kontakt z niektórymi fanami córki. 10 lat to jest kawał czasu dla mnie. Tęsknię, to oczywiste, ale Ania ciągle gdzieś jest, czy na ekranie, czy na wspomnieniach, piszą też o niej ciągle, co jest kojące i sympatyczne. Ania wciąż ma niezmierzone ilości sympatyków, fanów, co odczuwam. Na cmentarzu, w weekendy, w rocznice, w urodziny jest dużo osób odwiedzających jej grób. Ludzie wciąż ją kochają za osobowość, za ten uśmiech, za rolę, za życzliwość, powiedziała w rozmowie kobieta. Krystyna Przybylska wyjawiła, że cały czas tęskni za zmarłą córką. Stara się jednak widzieć dobre strony obecnego życia. Wspomniała też o Jarku oraz swoich wnukach. Dodała też, że jest z nich bardzo dumna. Tęsknię, ale muszę iść dalej. Cieszę się, że wszyscy jesteśmy w miarę zdrowi, że wszystko się układa, dzieci się uczą. Świetnie sobie radzą. Jarek się spełnia cudownie jako ojciec i niech tak zostanie, jest świetny. Dzieci Ani są już takie duże, Oliwka ma 21 lat. Szymon już skończył 18 lat. Jasiu lada moment też będzie dorosły. Jestem z nich dumna, mówiła w wywiadzie Przybylska.
Jak rodzina Anny Przybylskiej spędzi rocznicę jej śmierci? Okazuje się, że cała rodzina Przybylskiej dzień jej śmierci traktuje jako okazję do spotkania. Najbliżsi kobiety obejrzą zdjęcia aktorki, a także będą ją wspominać. W tym roku też się spotkamy. Będzie obiad, powspominamy. Pewnie pooglądamy zdjęcia. Agnieszka, moja starsza córka, ma zawsze w zanadrzu anegdoty o Ani. No i pewnie trochę się pochichramy, powiedziała w wywiadzie Krystyna.